Ten logotyp należy do najbardziej rozpoznawalnych i lubianych w Polsce. Sieć sklepów Żabka to już 6000 placówek. Ty też możesz poprowadzić sklep pod znanym szyldem i tak jak nasi bohaterowie zmienić swoje życie.
Z zawodu jestem elektrykiem, ale chciałem robić w życiu coś innego. O możliwości prowadzenia sklepu dowiedziałem się na wieczorze kawalerskim 2 lata temu. Od razu pomyślałem, że jest to coś dla mnie. Dziś nie tylko mam sklep, ale też uczę innych, jak to robić. Pokazuję, jak przyjmować dostawy, obsługiwać kasę i układać towar na półkach.
Żabka Polska zapewnia franczyzobiorcom lokal i cykl szkoleń praktycznych przygotowujących do prowadzenia sklepu.
Wcześniej przez 20 lat pracowałam nie dla siebie, ale dla kogoś. Brakowało mi czasu dla mojej rodziny. Postanowiłam zająć się tym, w czym jestem dobra. Wiem, że jestem na swoim i czuję się z tym dobrze. Dzięki temu mam więcej czasu dla moich wnuków i dla siebie.
Od Żabki otrzymałem w pełni wyposażony, nowocześnie urządzony sklep. W każdej chwili mogę też zwrócić się do partnera, który odpowie na wszystkie moje pytania i pomoże w rozwiązaniu problemów.
Sieć zapewnia mi wszystkie produkty, do tego kompletne umeblowanie. Od regałów po lodówki i maszyny do hot dogów. Za sprzęt nie zapłaciłam ani grosza.
Żabka Polska znajduje lokal w najbardziej rentownej lokalizacji, ocenia jego potencjał i pokrywa koszty mediów, wody, prądu i czynszu.
Na początku wszystko dla mnie było nowością, ale byłem zdeterminowany. Żona miała wkrótce rodzić, a ja zrezygnowałem z poprzedniej pracy. Udało mi się. Od 2 lat prowadzę sklep.
Tym, którzy teraz zaczynają, Żabka Polska gwarantuje 16 tysięcy złotych przychodu podstawowego przez rok. To bardzo ułatwia start, podobnie jak nowoczesne, technologiczne rozwiązania. Frapka to aplikacja, która pozwala w prosty sposób kontrolować działanie sklepu i na bieżąco śledzić sprzedaż, obrót i liczbę klientów.
Prowadzę dwie żabki, a aplikacja to moje centrum zarządzania. Dzięki Frapce jestem dobrze zorganizowana, mam więcej czasu dla siebie i zapisałam się na kurs tańca.
Ludzie dziś żyją bardzo szybko i w wielkim pośpiechu. Idąc na jakieś drobne zakupy, kupują dużo bardzo fajnych dań gotowych do szybkiego spożycia. Moje wnuki uwielbiają dania z Żabki. Wnuczka lubi placki ziemniaczane, a mój wnuczek zajada się naleśnikami z Żabki.
Ponad 2 miliony. Tylu klientów codziennie robi zakupy w Żabce. 12 milionów. Tyle osób mieszka nie dalej niż 300 metrów od najbliższego sklepu.
Wiem, że już nigdy nie wrócę do pracy na etacie. To nie dla mnie. Żabka pozwala mi się realizować, cały czas rozwijać.
Jedna z Żabek może być prowadzona przez Ciebie. Własny biznes? To proste.